Witajcie, moi drodzy. Witam Cię bardzo serdecznie, który pojawiłeś się tutaj, tu i teraz, w tym miejscu. Jak wiecie, ci, którzy są już dłużej na moim kanale, śledzą i słuchają tych materiałów, wiedzą, że w samych filmach staram się być konkretna i merytoryczna i zajmuję się samą treścią. Dlatego dzisiaj poczułam taką potrzebę nagrać chociaż krótki filmik i podziękować za to, że tutaj jesteście. Chciałam podziękować przede wszystkim Panu Bogu za to, że mi was tutaj przysłał, za te spotkania, za to, że mogę dzielić się swoimi przemyśleniami, treściami. Ten kanał nie ma konkretnej nazwy, jest to moje imię i nazwisko. Właśnie dlatego, że trudno by mi było nadać nazwę, ponieważ treści są bardzo różnorodne. Oczywiście dotyczące religii Kościoła katolickiego, zajmujące się życiem duchowym, ale w rozumienia Kościoła katolickiego. Chciałam podzielić się tym wszystkim, co przygotowuję, te materiały, które w ciągu mojej pracy uzbierałam. Chciałam je po prostu nie chować do szuflady, ale podawać dalej na chwałę Bożą. Dziękuję wszystkim subskrybentom, nawet tym, którzy być może raz obejrzeli, zasubskrybowali i nie bardzo dalej się udzielają, ale dziękuję, ponieważ liczba 455 obecnie subskrybentów wygląda o wiele bardziej poważnie, niż by miało to być 10. Dziękuję tym, którzy również po prostu pojawiają się, korzystają z tych materiałów i być może znikają, ale są w pewnym momencie tutaj i teraz razem ze mną. Dziękuję za lajki, być może nieliczne. Dziękuję przede wszystkim tym, którzy są tutaj razem ze mną dosyć wiernie, a uzbierała się już taka grupka, która ogląda i słucha tych filmów od początku do końca. Dziękuję za udzielanie się w komentarzach. Jest to dla mnie bardzo ważny oddźwięk, taki znak, że tam po drugiej stronie ekranu rzeczywiście ktoś żywy jest. Chciałam również poprosić, ponieważ w moich filmach tego nie robię, chcąc skupić się na konkretnej treści i nie rozpraszać, ale tutaj w tym miejscu chciałam poprosić po prostu o subskrybowanie, o lajkowanie, o udostępnianie, komentowanie.
Egzystujemy tutaj w rzeczywistości YouTube'a, który rządzi się swoimi prawami i im więcej jest tych lajków, udostępnień, subskrypcji i komentarzy, tym chętniej algorytmy YouTube'a podają je dalej. Jeśli uznajecie, że te materiały są wartościowe, pożyteczne, coś wnoszą do życia waszego i innych ludzi, to proszę o jakiś znak, o lajka. Nie chodzi mi o mnie samą, chodzi mi o to, żeby te treści popularyzować. Takie niestety są zasady, że im film jest więcej lajkowany, udostępniany i tak dalej, tym same algorytmy YouTube'a te filmy dalej coraz częściej proponują i ten krąg odbiorców coraz bardziej się poszerza. Więc witam Was jeszcze raz, dziękuję za tą obecność. Podawajcie dalej, jeżeli uważacie, że te materiały są wartościowe. Dziękuję Bogu i naprawdę, chociaż sprawiamy wrażenie, że jesteśmy dla siebie anonimowi, to jednak pamiętam o Was, o Tobie, o każdym z Was przed Bogiem w modlitwie. I odzywajcie się troszkę więcej w komentarzach. Nie bójcie się. Bardzo będzie mi miło, jeżeli zobaczę jakiś taki większy, konkretniejszy oddźwięk. Do zobaczenia i do usłyszenia.